Patrzcie na to. Jedziemy właśnie po odbiór pakietu i leje jak z cebra. Niby w mojej prognozie na telefonie pokazuje mi, że jest słoneczko, natomiast ja tego słoneczka no nie jestem w stanie zobaczyć nigdzie. Może moja, moja percepcja jest dosyć ograniczona w wyniku stresu przed maratonem. Nic, lecimy. Liczę, że w przyszłym, <laughs> w przyszłym dniu, czyli jutro, będzie lepiej. No to idziemy po pakiecik. No i odebrałem pakiet, ale powiem wam, że <laughs> cienko to wygląda, bo coraz mniejsze te pakiety są po prostu. Kiedyś to była jeszcze jakaś chusta, jakiś plecaczek i tak dalej i tak dalej, a teraz koszulka, kawka i that's it. I, i, i tyle. No ale nie ma to tamto. Stwierdziłem, że do osiemdziesiątki będę biegał, także nie można narzekać. Dobra, widzimy się jutro i trzymajcie kciuki. Będzie ostro. Jesteśmy. Za czternaście minut, za czternaście minut ruszam. Trzymajcie kciuki.
Państwa oczywiście tak podpytujemy i żartujemy, ale też stawiamy na tradycję i od nas prośba do wszystkich Ślązoków, abyście ugościli właśnie naszych gości z innych województw, abyście ugościli
Przed maratonem wybrałem sobie buty, bo są bardziej miękkie. Let's go!
Może niekoniecznie to tyle rzeczy, tyle pracy, a za chwileczkę damy temu jak najbardziej sportową.
No mam osiem kilometrów. Trochę za szybko biegnę, ale zobaczymy jak, jak to się na mnie zemści. Lecimy. Dolina Trzech Stawów. Katowice.
Mamy dwadzieścia. Prawie połowa. Lecimy.
Tu jest punkt kontrolny.
Co? Udało się.
No i udało się. piętnasta edycja, moja dziewiąta, w zasadzie maraton ósmy, bo jedną, e, jedną z tych imprez był akurat ultramaraton chyba w dwa tysiące osiemnastym albo dwa tysiące dwudziestym, nie pamiętam już. Także super. Biegło mi się bardzo dobrze, w zasadzie nie stawałem. E, owszem, nogi na czterdziestym kilometrze już troszeczkę nie domagały, no ale to jest zawsze ten stan, ten, ten kilometraż, że już po prostu nie da się tak biec na luzie, przynajmniej w moim przypadku, ale kola mi pomogła. Także jadę do domu coś zjeść, umyć się i odpoczynek. Trzymajcie się, na razie. Jak ktoś bieg i przebieg, gratuluję. No, sprawdziłem sobie jeszcze wyniki. Wyszło mi w zasadzie, no, w zasadzie jeden z szybszych biegów, jakie, jakie miałem. E, trzy pięćdziesiąt dwa czterdzieści dwa. Także no, pff, się zastanawiam tak, <laughs> jakbym miał płaski maraton, ile by to mi wyszło, ale jestem zbyt leniwy, żeby udać się do innego miasta, gdzieś dalej po prostu i, i próbować. Także no zobaczymy, może kiedyś się uda, może Kraków odwiedzę, zobaczymy. Dobra, jadę już, bo jestem zmęczony. Na razie, hej. Jeszcze chciałem tutaj dopowiedzieć, że y, trasa była ciut zmieniona, po prostu jedna z górek, która była na dwudziestym kilometrze, e, w zasadzie na osiemnastym, między osiemnastym a, a, a dwudziestym kilometrem, e, została wyłączona niejako z, e, z tej edycji maratonu. E, pobiegliśmy po prostu inną drogą, dlatego też może ten wynik jest e, no, ciut lepszy niż te ostatnie moje. Także no nie mogę, <laughs> nie mogę zakładać, że to jest mój rekord na Silesii, bo po prostu trasa była zupełnie, znaczy no, była inaczej poprowadzona. Także tutaj e, nie sprawdzałem jeszcze przewyższeń, które były na poprzednich edycjach względem tej, którą biegłem w dniu dzisiejszym. Także zobaczę, może wam napiszę, jak to, jak to wyglądało z przewyższeniami, bo to też ma niebagatelne znaczenie przy wyniku i przede wszystkim przy <clears throat> ubytku energetycznym w trakcie podbiegów, bo to jest, no nie da się tego opisać. No płaski maraton to <clears throat> można sobie ustalić stałe tempo i trzymać się go po prostu bez żadnych szarp, szarpnięć, bez żadnego podbiegania, cudowania, kombinowania z tym, żeby chronić troszkę łydki i czworogłowę przed, przed wbieganiem. Zmierzam już do domu. Nogi trochę, no teraz już jak akurat siedzę, To nie bolą mnie, natomiast jak szedłem już po odbiorze jedzenia, jak również wody i, i izotonika, no to czułem, czułem nogi. No ale było ok, także. I <clears throat> co najważniejsze, to przede wszystkim ja nie biegałem z prędkością taką, jaką wystartowałem w maratonie. W zasadzie to troszkę się tego bałem, bo <clears throat> pierwszą część, pierwszą dychę pobiegłem pięć dwadzieścia dwa. Nie jest to żaden cudowny czas, ale dla mnie to już jest naprawdę takie no dosyć szybkie bieganie. To jest efekt tego, że biegnie wokół ciebie tylu ludzi, masz po prostu taką niespożytą energię. Czasem się to może zemścić na tobie, a czasem nie. No i w tym biegu akurat się to na mnie nie zemściło. Także pierwsze dziesięć kilometrów pięć dwadzieścia dwa, drugie dziesięć pięć dwadzieścia pięć, kolejne e, bodajże chyba pięć dwadzieścia dwa, no i ostatnie dziesięć kilometrów pięć trzydzieści jeden. No tam już się zaczęły górki, także dlatego e, ta średnia no, stosunkowo spadła. Ale znowu te ostatnie dwa kilometry po tym, jak e, wspaniali ludzie, którzy byli na końcu, e, ale później na czterdziestym kilometrze, dzięki temu, że wspaniali ludzie stali tam z kolą, <laughs> po prostu kola spowodowała, że miałem tyle energii, że to się w głowie nie mieści. <laughs> Naprawdę. Super, dzięki, dzięki tym wolontariuszom, bo bez nich tak naprawdę no, ten event to nie miałby racji bytu, bo to, to jest mega pomoc. Także lecimy. No już żegnam się na, na sto procent. Do następnego, trzymajcie się.